Dzień dobry, zapraszam na świeżutkie wydanie programu InoNews. Trochę nas nie było, ale spokojnie, już do Was wracamy. No to zobaczmy, co słychać w naszym mieście. Nowe i świeżutkie mieszkania powstały w dzielnicy Bytomia w Miechowicach. Zakończyła się już budowa dwóch budynków przy ulicy Reptowskiej od 22 do 24. Podsumowując, powstały 64 mieszkania. Większość sprzedano już wśród mieszkańców Rudy Śląskiej, Zabrza i Chorzowa. Do dyspozycji przyszłych lokatorów oddano trzy typy mieszkań o powierzchni metrów kwadratowych: 47, 69 i 89. Budynki wyposażono w innowacyjne windy, a same mieszkania mają ciekawy układ pomieszczeń. Mieszkania są 4- i 3-pokojowe, które mają dwie łazienki, garderobę oraz duży balkon, który ma 12 metrów kwadratowych. Oferta ta spotkała się z mega dużym zainteresowaniem. Większość mieszkań sprzedano. Projekt inwestycyjny zrealizowała firma Lechbud, która w ubiegły czwartek, 10 czerwca, zaprezentowała efekty swojej pracy. Od 1 czerwca funkcjonuje już lodowisko imienia braci Nikodemowiczów przy ulicy Pułaskiego 71. Od tego dnia bytomianie mogli zobaczyć halę lodowiska od podszewki oraz skorzystać z możliwości pośmigania na łyżwach. Nowe lodowisko cieszy się ogromną popularnością zarówno wśród bytomian, jak i mieszkańców miast ościennych. Dlatego nasze miasto postanowiło przedłużyć darmowe ślizgawki do końca czerwca. Aby pojeździć sobie na łyżwach, musimy zapisać się elektronicznie na ślizgawkę na platformie www.osir.bytom.pl. Zapisy rozpoczęły się 14 czerwca o godzinie 15:30. Limit na każdą tercję wynosi 100 osób. Harmonogram ślizgawek znajdziecie na naszym portalu www.inobytom.pl. InoBytom wraz ze Stowarzyszeniem Renesans i organizatorami zapraszają do wspólnego sprzątania terenów zielonych. Gdzie? Bytom Staw Malek. Spontanicznie, własnym kosztem oraz z pomocą okolicznych firm i wolontariuszy zorganizowali również kilka atrakcji, by zapewnić sprzątającym tereny zielone przyjemnie spędzony czas. Sprzątanie odbywa się właśnie dziś od godziny 11. Zachęcamy do wzięcia udziału w sprzątaniu. Pomóżmy uczynić ten świat jeszcze piękniejszym. Nasz bytomski świat. InoBytom objęło patronatem medialnym wydarzenie Sprzątamy tereny zielone Bytom Staw Malek. Nie zapomnijcie zaobserwować naszego kanału na YouTube i zostawić łapki w górę. Jeśli chcecie być na maksa na bieżąco, zaznaczcie dzwoneczek. Przypomnij Wam o nowych odsłonach InoNews. Zajrzyjcie na naszego Facebooka, tam też sporo się dzieje. Do zobaczenia w następnym wydaniu InoNews.